Rząd obecnego pana premiera wspierają Niemcy oraz Erytrea. Z dobroci serca Niemiec nam wtyka Erytrejczyka. Od ust odejmie sobie Berlińczyk i da Warszawie prezent prześliczny. Za własne euro przywozi nam wielu tych inżynierów. Lud wykształcony, sami fachowcy, spece, praktycy i zawodowcy. Zalet tych ludzi Niemiec nie zliczy. Erytrejczycy. Na połamanych prawach człowieka z kraju do kraju fachowiec ucieka, pytając w każdym mieście czy siole: Kuda nach Polen? Budować obóz to strategia błędna. Otwórzmy kilka kopalni węgla, cukrownie, huty, elektronikę z Erytrejczykiem. W tym pracowitym i mądrym gronie zrobimy z Polski drugą Japonię, a jeśli sąsiad nasz jest blagierem, to Erytreję.